Witam was, tu Dirty Boy w składzie 2 na 4. Dzisiaj jestem z Nockerem Bastolem.
No siema, siema.
No i to jest nasz MobGrinder. Tak. Potwór mam wyłączone. Tak to wszystko wygląda. Trochę węgla tu zostało. Tak, ja teraz będę udawał moba.
Tak.
Ta ta ta, brains, brains. Skakuję tu. I skaczę, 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 skaczę i sobie płynę do przodu. Skaczę, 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 skaczę. Cały czas. O, płynę do góry. Ciekawe, czy tam jakiś człowiek jest, którego można zjeść.
Nie. Znaczy jest, ale no nieważne.
Tak. O, jestem głupim zombie, cały czas podskakuję i brakuje mi tlenu. Jak to możliwe? O tak, już zostało mi tylko 3 bąbelki. Tak, już niedługo umrę.
Aha.
I wypadnie ze mnie jakieś ładne piórko. No, sorry, że tak mało spada hapa, ale mamy bez potworów, czy jest automatycznie easy.
Peaceful.
Peaceful nawet? No to peaceful.
Bo się regeneruje życie.
O, jestem głupim zombie i umarłem.
Dawajcie mi jego itemy. Znaczy nie, zostawię te itemy na kład.
O właśnie, taka informacja, to jest domek Raycona. Wbił na serwer na, nie wiem, godzinę. Zbudował domek. I jak go nie było, tak go nie ma dalej.
I pokaż mu, że ten, że rzeczy są, znaczy mu. Boże, im.
No i rzeczy sobie tu wypłynęły. No i mamy tutaj taką linię pod ziemią redstone'a, który idzie do naszego domku. Jeszcze ona jest nieskończona. Na razie idzie takim mostem, tak. Ale w domku jeszcze nie ma żadnej pochodni.
Czemu ona dalej się świeci?
Co dalej się świeci? No bo to odwrotnie się chyba świeci, nie? A świeci się dalej?
Nie. Znaczy nie.
Nie, świeci się. To jest źle zrobione.
Zepsułeś! W złą stronę postawiłeś tego.
No, może jest coś tam źle. To na razie dokończymy. Tak, to jest mega wyrabany MobGrinder by Nocker i Blacky.
Ja to naprawię.
Tak.
Wyrambany.
Tak. Zaraz wrócimy.
To jest poprawne słownictwo.
No, zaraz wrócimy, jak włączymy moby i...
Pokażemy wam, jak to działa.
No i naprawimy sobie ten.
A i teraz przestał się świecić.
Naprawimy. No <laughs> i naprawimy to. No to na razie.
Więc tak, zacznę od tego, że MobGrinder działa. Tak, działa.
Brawo!
Tak, mam 8 gunpowderów, 9 piórek i tu chyba creeper.
Nie, nie pozwól do tego, bo wybuchnie. Może jest jakaś szansa, że wybuchnie.
Znaczy ten creeper to jest zbugowany, czy on tam po prostu się zaklinował?
Lepiej nie próbuj. Nie, bo przyjdzie następny potwór i go wepchnie do góry.
No więc tu się itemki robią.
Widzisz?
No wypchnął się faktycznie. Więc tak. Rozbiórka domu Rejkona trwa w zależności od zapotrzebowania na drewno. Znaczy na deski.
I tu powstanie kolejny dom, czyli mój.
No właśnie, jego dom powstanie, jego osobisty własny dom.
Jaki wandal.
Tak. To wyście koło portalu rozwalali szyby.
Nie. O co ci chodzi?
Nie, ja nic nie wiem. Dobra, to tyle.
No i poprawnie. Co, już spadasz?
No, chodź.
Nie.
Do kopalni.
A po co?
No bo oni nie widzieli naszej kopalni wspaniałej.
No to idź sam, ja będę rozbierał dom.
No to rozbieraj. Przy okazji sobie trochę itemków wezmę. To tu z potworków wypadły. No więc będzie na dynamit, będzie na dynamit. Niech się topią. Z tego, co chyba zaobserwowałem, nie jestem pewny, ale chyba najdłużej... Właśnie. Tutaj jest zamknięty most i w nim idzie nasz przewód, który prowadzi z tej podkładki naciskowej sygnał tędy, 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 tędy. Magicznym pokojem, który jest tutaj pod ziemią, gdzie są nasze jedyne 3 glowstone'y wsadzone. I tu jest do tych informacja, że jest przedmiot. Jeżeli jest, to się świecą, jeżeli nie ma, to się nie świecą. No więc teraz idę do kopalni naszej wspaniałej. Pokazać całą wspaniałość jej. <laughs> Nie mogły mi się drzwi zamknąć. To jest portal nasz. No i jump. Wiem, że to może być na jeden, ale na jeden się nie sprawdza, bo się często zabijamy.
Ojej, oj, spadłem.
Tu trzeba uważać, bo się potwory przeważnie spadają na głowę.
Bo się spadają na głowę, aha.
No bo spadają na głowę potworki w tych takich jaskiniach. Ostatnio jak z Foresajem szedłem, nie? W tym nieudanym odcinku, to on do mnie krzyczy, ej, odwróć się i za mną trzy creepery idą, a ja po prostu ich nie zauważyłem kompletnie, nie?
No. No, nagrywasz to, czy nie?
No nagrywam, nie? Teraz idę przez bardzo nudną kopalnię.
Aha, okej.
Surowców trochę się wydobyło, redstone'a, diamentów. Stąd mam między innymi te narzędzia wszystkie przy sobie. Świeżo zrobione.
Też mam. Jestem też fajny.
No, już słychać zombie. Trzeba było czymś wydobyć materiały na portal. Tak.
Aha.
No, tu mamy skrzynki takie do przenoszenia rzeczy.
Ah.
Tu po kolei. Na razie są puste, bo wszystko przenieśliśmy na górę i w większości już wykorzystaliśmy. Poza redstone'em, co jego jest naprawdę ogromna ilość. I nie ma na co go wykorzystać, bo na razie żadnych skomplikowanych mechanizmów nie robimy. Poza tym na serwerze się nie opłaca ich robić, bo przy wyłączeniu i włączeniu serwera mechanizm przestaje działać.
W normalnym świecie tak samo jest. <clears throat> Znaczy na single playerze. <laughs> Znaczy na single playerze.
No przecież nie przestaje każdy działać mechanizm.
Znaczy każdy repeater przestaje działać.
No tak, ale tutaj mechanizm cały się włącza. Tam widać, jak przy niezrenderowanej mapce potworki się tam... Tu nie ma już nic ciekawego. Tak więc spotkamy się, jak ja wrócę do domku na górę. Piękny zachód słońca na naszym wspaniałym serwerze. Właśnie wyszedłem tu na górę, żeby zacząć nagrywać i okazało się, że jest noc. O, jakiś przedmiot się pojawił, bo się zaświeciła.
Wow. Okej. Zamknij te drzwi.
Ogólnie
<laughs> Okej.
teraz mam 11 kości, 11 gunpowderów, 11 piórek.
Aha, 11, 11, 11. Wtedy będzie full Minecraft. LOL.
No 11, 11, 11.
No dobra. Aha.
No, czy ja wiem, że ty coś kombinujesz. Coś tu zaraz normalnie. Dobra.
Dobra, chciałbym coś powiedzieć.
Spać.
No, dobra. To połóż się, połóż się, będziesz mnie widział przez sen.
Dobra, no mów, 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 mów. Mów.
Albo dobra. Jak Azali, że jak dostanę komputer, zaiste i WTF, jak dostanę komputer, to pojawią się nowe zagrajmy. Sam jeszcze nie wiem w co, ale pojawią się, okej.
Tylko tak, żeby się nikt ze mnie nie śmiał, dobra?
Okay.
Żartowałem. Idź spać.
Okej, spać. Libet? Nie.
Okej.
Dobra.
Kolejny piękny dzień. <laughs>
Ta. I kolejne piękne itemy. Do zbierania.
A ty popatrz, pod płotkiem mi zarosło.
A tam było zarośnięte chyba.
Nie, nie było. Lol. Chyba usunęli tego buga.
Możliwe. No, stary, ja idę po piasek i się pobawimy.
Czemu, czym? Aha, TNT.
No więc jak zdobędę trochę piasku, to tu zaraz wrócę. No więc tak, ja już wróciłem, minęło pół dnia. Mam 64 piasku. I zrobię trochę TNT. I wychodzi 6 TNT. 6, 6.
Widać, jak latam ci przy tym, przed monitorem?
Widać mnie odsuwasz od tego i trochę mnie to denerwuje. Kurde, to 6 TNT. I do domku jego. <laughs>
Nie, a podłogi nie rozwalaj, bo to będzie mój. Dobra, stał.
Dobra, tylko mam nadzieję, że trochę zostawiłeś
Czego?
podłogi na górze.
A jeszcze podłogi na górze? Tak, nie. Jeszcze po bokach możesz powystać, ale podłogi na dole nie. Aż tak to będę niszczył, ale lepiej.
Dirt. Nie, kabel, bo kabel się ciężej wysadza.
Dirt. Czyta się dirt. <laughs> Żartuję.
O kurde, spadł.
Nie wiem, jak się czyta. Nie obchodzi mnie to.
Dirt. Dirt. Dirty.
Dirt albo dirt. Nie wiem.
Ile mam? 5. 6.
10.
I dobra, i będzie w sam raz. Tam, tu.
O, ja mam jeszcze jedno TNT.
No i dobra, no i... A,
Ale to było śmieszne. A i dostałem w dupę.
<laughs>
Ojej, oj, ale wyrąbało dziurę jeszcze ziemi.
no, spadło kilka. Naprawi się. Ja to naprawię. <laughs>
No na pewno. Ale dobra, ale jeden poziom tylko wyrównaj, bo też tak będę niszczył tego cobblestone'a.
Uciekaj!
Gdzie to jest? O, tam. Chyba patrzę na to, gdzie to jest. No się...
Dobra, pod schodami mogę rozrąbać schody?
No.
Dobra. TNT ostatnie moje.
A ja jeszcze mam.
No to postaw tu. W tym, tu, na tej ścianie. Tu postaw.
Gdzie? Czekaj, ja wiem, jak to zrobić.
Tu postaw, ej. Tu. W tym, w środku. Nie tam na górze, tylko... Nie! Aż się zrąbał.
Dobrze jest, cicho bądź.
Nie. Tu jakby byłoby większy efekt był. Dobra.
Ja tam tu postawię jeszcze jeden. Mam jeszcze. Akurat jeden. I aczkolwiek Azalisz w boom będzie!
No.
Ojej.
No i w sam raz. <laughs> Tyle równaliśmy górę. Nie masz już? Już nie masz, nie?
Nie.
Nie ukrywasz czegoś?
Nie.
Więc... No co?
Nie, nic, nic, nic. Nawet się nie musisz uciekać. No po co? <laughs> Dobra, jakoś nagrywanie.
Nie.
<laughs> Twoje rzeczy tutaj leżą, spokojnie.
Moje diamentowe rzeczy.
Spokojnie żyją. Mam taką nadzieję. Żartuję.
Skąd ty miałeś 3 TNT? Mówiłeś, że masz 2.
Bo żartowałem. Przecież stałem przy tym, jak ty coś tam robiłeś.
Kurde, nie mogę z tym wytrzymać. Patrzcie. To jest taki super, to jest taka super rzecz.
Co?